Witam. Chciałbym powiedzieć, że jeżeli chodzi o jedzenie, to Polska jest najtańszym krajem w Europie i można się tu wyżywić za około stu złotych miesięcznie. Właśnie kończę taki miesiąc za sto złotych. Muszę powiedzieć, że ani razu nie byłem głodny, ba! Momentami byłem nawet przejedzony, zapchany. Nie zaliczam do jedzenia picia, co chyba oczywiste, bo jedzenie to jedzenie, a picie to picie. I na samą kolę wydałem około dwieście złotych. Dwa litry dziennie, czasami jeszcze wieczorem dokupowałem litrową kolę. A więc przechodząc do jadłospisu za sto złotych. Aby przeżyć miesiąc za sto złotych potrzeba kilogram ryżu, około trzy złote, kilogram makaronu, około dwa i pół złotego, kilogram kaszy jęczmiennej, około dwóch złotych, sześć kilo ziemniaków, około ośmiu złotych, dwa kilo margaryny, około pięciu złotych, sto pięćdziesiąt bułek, około pięćdziesięciu złotych, dziesięć paczek czokoszoków, około dwudziestu złotych, piętnaście sosów do potraw, jeden po około pięćdziesiąt groszy, czyli około siedem złotych. Lub kilka sosów gotowych po około trzy złote. Razem około stu złotych. I zostało mi jeszcze siedem złotych z tej stówy. Nieźle. Jak to jemy? Rano zagotować gar sosu. Mamy na dwa dni. Pierwszy tydzień makaron. Pięć bułek dziennie, pół paczki czokoszoków. Drugi tydzień ryż. Pięć bułek dziennie, pół paczki czokoszoków. Trzeci tydzień kasza jęczmienna. Pięć bułek, pół paczki czokoszoków. Czwarty tydzień sześć kilo ziemniaków. Pięć bułek, pół paczki czokoszoków. Zamiast czokoszoków można kupować krem czekoladowy, czterysta gramów za dwa i pół złotego, albo zwykłe kulki czekoladowe, można nabyć za jeden dwa złote trzysta gramów. Także jadłospis jest sprawdzony i bardzo sycący. Nawet zostało mi jeszcze trochę ryżu i kaszy, bo kilogram na tydzień to naprawdę jest aż nadto. Brakowało mi jedynie serków, jogurtów i rybek. Ale bez problemu mogę taki miesiąc powtórzyć. Mówię to jako osoba, która lubi jeść, objadać się czy nawet obżerać. Jeden Władysław Jagiełło i masz jedzenie na cały miesiąc. Warzywa są w sosach, a witaminy w czokoszokach. Wszystkie witaminy i składniki mineralne. Pozdrawiam.